Został brutalnie zabity 2 kilometry od własnego domu. Kazimierz Fąfara, człowiek, który nie poddał się władzy ludowej i zapłacił za to najwyższą cenę. To właśnie tam, w głębi lasu, odnaleziono jego ciało po 2 miesiącach poszukiwań.
Wyobraź sobie, że tracisz wszystko: twój dom, rodzinę, godność. Dla tysięcy Polaków takie historie były rzeczywistością, której doświadczyli. Beata pomaga tym ludziom odzyskać sprawiedliwość po latach.
Urząd Bezpieczeństwa traktował wspieranie Armii Krajowej jako znaczne przestępstwo. Córka Kazimierza wspomina dzień, gdy milicjanci wtargnęli do ich domu. Związali mu ręce i nogi.
Ja to tylko pamiętam, mogę powiedzieć, jak tatusia zabrali w ten czas. Przyszło dwóch czy trzech. Tatuś jeszcze to mało miał na rękach, pamiętam, bo siostry moje, musiał ją położyć, zabrali ręce mu skuli, nogi mu skuli i wyprowadzili w stronę cmentarza, bo to na Bodzentyn to tak ten czas się chodziło tą drogą przez las.
Matka chwyciła wtedy 5-letnią córkę za rękę i poszły razem za nimi. Sąsiadka mieszkająca naprzeciwko wybiegła z krzykiem. Nie wiedziały, dokąd zabierają Kazimierza.
Jak wyprowadzili, to my z mamusią, mamusia mnie za rękę wzięła i obydwie my szli za tatusiem. Ale sąsiadka, co my tam troszkę mieszkali, naprzeciw jak my szli, wyleciała. Jak zobaczyła, zaczęła strasznie krzyczeć, bo ona bardzo tatusia lubiała i w ogóle nas wszystkich. I wyskoczyła i mówi tak, i Józia, gdzie oni go biorą, gdzie oni go biorą? I mówi, wyleciała kawałek chleba taki ukrojony, jak to dawniej się na brytwannach piekło, tak? Ukroiła tego chleba i okręcony wyleciała z tym chlebem. Józia, weź mu na drogę, weź mu na drogę, bo przecież jak do tego. No i mamusia ten chleb wzięła.
Milicjanci prowadzili Kazimierza dalej, wzdłuż drogi w kierunku lasu. Matka z córką szły za nimi. Milicjanci co chwilę upominali je, aby wróciły. Jednak te szły dalej, do pewnego momentu.
No i to się tak stało. I szli my dalej za tatusiem, ale jak my go prowadziły tatusia a my z tyłu, to co trochę jakiś czas proszę się wrócić, proszę się wrócić, żeby my się wrócili. Ale mamusia nie ustępowała i nie wracaliśmy się. Ale już my przeszli kawałek drogi spory za taką rzekę, bo tam się przechodziło przez taką rzekę.
I mówi tak, jak się nie wrócicie, to tu rozstrzelam was.
Milicjanci zagrozili kobietom śmiercią. Na prośbę Kazimierza żona z córką zawróciły.
A tatuś się wykręcił, mówi tak, Józia, Józia, weź to dziecko, idź do domu, weź to dziecko, idź do domu. No i my się potem wrócili, a oni go zabrali w stronę lasu, poszli w las i już droga zaginęła.
Władza zaprzeczała, zbywała, odsyłała.
Mamusia jeździła to tu do Bodzentyna na posterunek, dowiadywała się, gdzie on się podział. Tak, i no musiała dociekać, strasznie dociekała to.
Zupełnym przypadkiem krowa jednego z sąsiadów, kopiąc w ziemi, odsłoniła zakryte gałęziami ciało.
I krowę coś ciekawiło krowę, nie wiem, coś poczuła, czy jak pani. I zaczęła ta krowa rogami i nogami kopać. Doszedł, patrzy, ręka wisi. No zobaczył człowieka, nie? No i dał znać. A wiedział, że mamusia poszukiwała tatusia.
Prokurator przyjechał furmanką. Na miejsce zbrodni wezwali żonę Kazimierza. Żona rozpoznała swojego męża po tatuażu na ręce i medaliku. Nikt z rodziny nigdy nie przypuszczał, że tak potoczą się losy Kazimierza. Jednak nawet po śmierci nie dane było rodzinie zaznać ukojenia. Pogrzeb Kazimierza odbył się bez udziału księdza. Bieda i strach paraliżowały społeczność.
Tak, jeszcze ksiądz potem nie chciał pochować, wie pani, jak to dawniej, bo mamusia pieniędzy nie miała. No cuda się odgrywały. Ksiądz wyszedł, potem chciał pokropić, a mamusie nerwy wzięły, bo już wyszła z tego się wszystkiego, złapała tego kropitka, sama pokropiła, księdza odepchnęła i mówi, możesz nie pochować. I tak pochowamy go same. No i tak się stało.
Rodzina sama musiała pochować Kazimierza. Bez szczególnych ceremonii. Pozostawieni sami sobie. Po śmierci Kazimierza jego żona została sama z dziećmi. W atmosferze prześladowań i piętna. Brakowało chleba, brakowało pieniędzy, żeby kupić buty, dlatego córka musiała pracować jako dziecko, chociaż nie miała jeszcze 15 lat.
Bida była, jeszcze mamusia musiała wychowywać brata, dzieci, bo były zabita, matka była zabita. Było to wszystko, to ona miała męki w głowie, ona, że i tak to wszystko wytrzymała, to nie wiem. Bieda była okropna, nie ma nawet o czym mówić. Chleba brakowało skarbie.
Wspomina, że dzieci, które miały ojców, chodziły w lepszych ubraniach, a oni byli inni, biedniejsi. Czuło się to na każdym kroku.
Okropne było to przeżycie, a jeszcze prześladowany był niesamowicie tatuś. Tatuś pochodził z Bodzentyna, miał pole w Bodzentynie. I jak jeździł w to pole, to zawsze był przebrany w spódnicy, chusteczka, zapaska. Tak, ja nieraz na furze siedziałam na tych snopkach.
Mimo cierpień, rodzina Fąfarów nigdy nie zapomniała o Kazimierzu i jego odwadze. Od momentu znalezienia ciała Kazimierza jego rodzina wiedziała zbyt dużo. Dlatego dzieci były ukrywane przez krewnych w obawie przed kolejnymi represjami. Rodzina pomagała jak mogła.
Siostra mamusi pomagała, babcia, no rodzina pomagała. I w Starczku byłam, bo tak mnie ukrywały, bo chciały całą rodzinę zgładzić, wie pani.
Panowała bieda. Brakowało jedzenia, brakowało pieniędzy na ubrania. Rodzinie brakowało ojca.
No, bo tak było, bo przecież jak chleba brakowało, to ja już w dziecinnych latach, to ja już po służbach chodziłam i jeszcze nie miałam nawet 15 lat, to ja już po zarobkach chodziłam, musiałam sobie na buty kupić, na wszystko, Boże, bo nie miałam gumowców, bo dawniej to w gumowcach, bo nie było na stać na co inne. No było coś okropnego, no.
Władza starała się wymazać wszelkie ślady, zarówno fizyczne, jak i pamięci o Kazimierzu. Wszelkie próby szukania sprawiedliwości zakończyły się na niczym. Komuniści nie słuchali, nie pozwalali mówić, nie chcieli, aby ludzie dowiedzieli się prawdy.
Pierwszy raz ta sprawa była i na tej sprawie my zrezygnowali, wie pani. Nie dali się nawet się wychylić i powiedzieć słowem. No ale nie dała rady. Nawet na tej pierwszej sprawie my się, mamusia zlikwidowała to wszystko, mówi, bo co, nie da, nawet słowem nie dali powiedzieć.
Oprawcom zostały postawione zarzuty. Jednak były one wydmuszką. Rodzina nie doczekała się wtedy sprawiedliwości. Córki Kazimierza Fąfara rozpoczęły działania z kancelarią w czerwcu 2019 roku. Sprawa zakończyła się w styczniu 2021 roku pomyślnym wyrokiem, na podstawie którego córkom pana Kazimierza przyznano odszkodowanie i zadośćuczynienie za krzywdy ojca. Nie możemy zmienić przeszłości, jednak możemy pomóc tym, którzy wciąż żyją z jej piętnem. Znasz kogoś, kto przeżył takie historie? Pomożemy. Podziel się swoją historią, aby więcej osób mogło usłyszeć, że nie są sami.